Województwa w sposób bardzo dobry. Ja przypominam, że samorząd robimy bez polityki, to jest nasze hasło wyborcze. Bez polityki to znaczy budujemy drogi, mosty, szkoły, przedszkola, budujemy orliki. Różnimy się, mamy inne poglądy bardzo często niż nasi przeciwnicy polityczni, ale w takich sprawach potrafimy ich zmusić do tego, żeby chcieli budować z nami te rzeczy najważniejsze dla mieszkańców, dla obywateli. Mam nadzieję, że te wybory, drużyna pokazuje, że jest na nich sporo kobiet na listach, co mnie bardzo cieszy, bo rzeczywiście Platforma pokazuje, że parytety dla nas są bardzo ważne i kobiety są i zajmują dobre miejsca, że kiedy spotkamy się po 21 listopada, będziemy mogli przedstawić już radnych i zaprezentować dokładnie, co chcemy robić, jak chcemy robić i z kim chcemy współpracować. Dlatego zapraszam wszystkich do tego, żeby pytać kandydatów na radnych, pytać kandydata na prezydenta, przepytywać, zadawać trudne pytania, żeby przed podjęciem decyzji wiedzieć, czego możemy się po nich spodziewać, ale potem, żeby można było od nich tego wszystkiego wymagać. Także możemy powiedzieć, że lista numer 4 w Płocku Platformy po raz kolejny została zaprezentowana.
Dziękuję bardzo, pani poseł. Chciałbym teraz prosić o zabranie głosu osobę najważniejszą dzisiaj w Płocku, pana posła Andrzeja Nowakowskiego, kandydata na prezydenta Płocka. Zapraszam.
Dziękuję bardzo. Pani poseł, panie senatorze, szanowni goście i drodzy kandydaci. Chyba kluczem tak tu, na tej sali, podczas tej konwencji, jak i podczas wyborów jest słowo współpraca. Tak, współpraca w samorządzie województwa, ale także współpraca samorządu wojewódzkiego z miastem, z samorządami gminnymi. Jestem przekonany, że ta drużyna to jest drużyna, która właśnie tej współpracy się nie boi. Na współpracę jest i będzie otwarta tak, by rzeczywiście budować samorząd bez polityki dla dobra mieszkańców województwa, miasta i konkretnych gmin. Wszystkiego dobrego i powodzenia kandydatom w najbliższych wyborach.
Dziękujemy, panie pośle, za dobre słowo. Również życzymy powodzenia i trzymamy kciuki. Zapraszam teraz do głosu senatora naszej ziemi, pan Eryk Smulewicz. Proszę bardzo.
Drodzy Państwo, drodzy kandydaci, cieszę się, że żeśmy się tu dzisiaj zebrali. Prezentujemy zgrany, dobry zespół ludzi, którzy mają różne doświadczenie, dobre doświadczenia, zapał do działania, do zmian w samorządach, zarówno na szczeblu tym podstawowym, ale na szczeblu wojewódzkim. Ta dobra drużyna, mam nadzieję, przyniesie dobre wyniki, bardzo dobre wyniki, ale także będzie zmieniać rzeczywistość na lepsze. Dużo rzeczy już zmieniliśmy. Mówimy tu przede wszystkim dzisiaj o samorządzie województwa. Wiele ciekawych programów zrealizowanych na rzecz mieszkańców, dla mieszkańców różnych powiatów, od Żyrardowa po Gostynin, Płock, Płońsk, Żuromin, Mławę, Ciechanów, Przasnysz, wiele, bardzo wiele programów i ta drużyna jest w stanie wygrać, a później skutecznie wiele rzeczy realizować, a przed nami wiele różnych możliwości działań związanych i to z programami rządowymi, Orlik, schetynówki, ale także z programami unijnymi i tego wszystkiego chciałem Państwu życzyć, żeby te plany się udało zrealizować. Tym kandydatom życzę tego szczególnie i mam nadzieję, że przyszłość przyniesie wiele, wiele pozytywnych, dobrych rozwiązań dla wszystkich mieszkańców subregionu płocko-ciechanowskiego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie senatorze. A dodam tylko, że nasz okręg jest trudniejszy niż okręg parlamentarny, bo mamy jeszcze jeden powiat, pułtuski. Tego powiatu nie ma w wyborach do parlamentu. No i teraz bardzo krótko naprawdę będą się prezentowali nasi kandydaci. Nie wszyscy chcieli zabrać głos, stwierdzili, że po czynach ich poznamy, natomiast są chętni, którzy chcą powiedzieć coś o sobie i o tym, jak widzą swoją pracę w samorządzie województwa. I jako pierwszego zapraszam pana Dariusza Mosakowskiego. Zapraszam.
Szanowni Państwo, ja myślę, że mnie też po czynach poznacie, ale chciałbym tylko kilka słów powiedzieć. Całe życie moje zawodowe związane jestem z oświatą. Jestem nauczycielem zawodowym i nawet życie osobiste też z oświatą związane, bo moja żona również jest nauczycielką, także wszystko wokół oświaty się kręci. Jako radny sejmiku chciałbym się zająć szczególnie sprawami oświatowymi, sprawami sportowymi, gdyż sejmik jest organem prowadzącym dla wielu instytucji oświatowych, dla szkół, dla specjalnych ośrodków, dla centrów doskonalenia nauczycieli, kolegiów nauczycielskich i tutaj widzę swoje pole do pracy i myślę, że przydam się właśnie z tą swoją wiedzą, którą do tej chwili mam właśnie w tych zakresach w sejmiku. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie Dariuszu. A teraz poproszę o zabranie głosu panią Katarzynę Młodawską. Pani Kasiu.
Witam serdecznie Państwa. Nazywam się Katarzyna Młodawska, pochodzę z Sochaczewa. Od lat związana jestem z Mazowszem. Swoją pracę również od samego początku zawodowo poświęciłam administracji najpierw rządowej. Od 4 lat pracuję w samorządzie województwa. Jestem dyrektorem Departamentu Środowiska w Urzędzie Marszałkowskim Województwa Mazowieckiego oraz członkiem Rady Nadzorczej Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska. Sprawy środowiska rzeczywiście są mi Bardzo ważne. Przez te 3 lata udało się ze środków samorządu przeznaczyć wiele środków, ponad 60 milionów na konkretne zrealizowane inwestycje. Jeśli możemy wymienić, to ponad 350 km sieci wodociągowej, 70 km sieci kanalizacyjnej, liczne oczyszczalnie przydomowe. W ramach środków unijnych, w ramach priorytetu czwartego przeznaczono ponad 220 milionów. Pozostało również do rozdysponowania ponad miliard środków w priorytecie czwartym na ochronę środowiska. Będę chciała skutecznie przybliżać możliwość pozyskiwania tych środków, głównie na tworzenie regionalnych zakładów zagospodarowania odpadów, zwiększenie możliwości wykorzystywania odnawialnych źródeł energii oraz również na poprawę dróg w subregionie płocko-ciechanowskim. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo pani Kasi. A teraz kandydat z numeru z pozycji szóstej, Jacek Malicki. Zapraszam, panie Jacku.
Dziękuję bardzo. Zaszczyt i przyjemność znaleźć się w takiej osiemnastce wspaniałej. Myślę, że wynik będzie taki sam jak dzisiejsze nasza pewność i nasze humory. Zostałem wymieniony jako zastępca dyrektora Agencji Nieruchomości Rolnych. Od 3 lat jestem urzędnikiem warszawskim, rzeczywiście rządowym, ale wcześniej moja kariera zawodowa po Szkole Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Wydziale Rolnym była połączona z Mazowszem. Pracowałem w Poświętnym przez kilkanaście lat. Najdłużej funkcja zastępca dyrektora. Poświętnego pracowałem również kilkanaście lat w Zespole Szkół Rolniczych w gospodarstwie Golądkowo koło Pułtuska. Także doświadczenie rolnicze i tak zwana twarda rzeczywistość wiejska, odczułem to na własnej skórze. Przeszłość samorządową, byłem radnym gminy Winnica i dwie kadencje w Sejmiku Ciechanowskim, nieistniejącego już województwa. W kadencji 94-98 pełniłem funkcję wiceprzewodniczącego Sejmiku Województwa Ciechanowskiego. Także uznałem, że moje doświadczenie może służyć Sejmikowi Mazowieckiemu i Platformie Obywatelskiej, stąd moja obecność tutaj. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo panie Jacku, a teraz wystąpi nasz kandydat z Sierpca, pan Witek Lorek. Zapraszam, Witku.
Witam Państwa. Ja mam za sobą karierę samorządową jako starosta sierpecki, a dzisiaj jestem tą zieloną stroną Platformy. I często rzeczywiście drażni mnie to, gdy działalność sejmiku jest postrzegana jednoznacznie przez pryzmat jednej określonej grupy, która jest co prawda naszym partnerem, ale nie tylko jej zasługą jest to, co się dzieje na polskiej wsi.
Tak się składa, że dzisiaj gro środków sejmiku idzie z programu rozwoju obszarów wiejskich. Te środki rozdysponowywane są w dużej mierze przez osoby, które blisko związane są z Platformą, a te pieniądze dzisiaj są na wsi polskiej wręcz niezbędne. Boiska, szkoły, ośrodki kultury to są wymierne, często być może niektórzy powiedzą niewielkie, ale te 500 tysięcy na inwestycję oświatową, kulturalną jest potężnym zastrzykiem dla często biednych gmin. Ja myślę, że wszyscy musimy zabiegać o to, żeby zmieniła się opinia o Platformie jako partii warszawskiej, czy też partii aglomeracji warszawskiej. Ja wierzę w to, że z tej naszej reprezentacji będzie tak silna grupa, która pozwoli pani przewodniczącej zaznaczyć naszą obecność, że będziemy rzeczywiście w stanie wyartykułować również potrzeby naszego subregionu płockiego, bo panowie burmistrzowie mogą powiedzieć, że ciągle ich jest mało. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu Witoldowi. Zapraszam teraz do głosu pana kanclerza Piotra Wójcika z Ciechanowa. Piotrze.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Mam 51 lat. Jak było powiedziane, nazywam się Piotr Wójcik. Jestem absolwentem Technikum Samochodowego w Płocku. W latach 1974-79 Padlewskiego, Sienkiewicza. No niestety nie ma tego technikum już. Ponadto, Szanowni Państwo, byłem radnym miasta Ciechanowa, byłem radnym Sejmiku Mazowieckiego w pierwszej kadencji. Aktualnie, jak było powiedziane, jestem kanclerzem Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Ciechanowie. Jeżeli dostałbym się do sejmiku, no chciałbym po prostu wykorzystać swoje doświadczenie, które jest niemałe. I to zarówno z pozycji radnego już byłego Sejmiku Mazowieckiego, ale chcę też dodać, że pracowałem w Urzędzie Marszałkowskim jako kierownik Wydziału Planowania Inwestycji, a później jako dyrektor delegatury Urzędu Marszałkowskiego w Ciechanowie. Także znam te zagadnienia związane z sejmikiem od różnych stron. I sądzę, że to doświadczenie może być bardzo, bardzo skutecznie wykorzystane z pozycji dalszej, czyli radnego sejmiku. To, co było mówione tutaj już po części, ja też chcę się przyłączyć, chcę dodać, że sejmik to, szanowni państwo, nie polityka. To są po prostu konkrety, z których powinno wynikać po prostu lepsze życie dla mieszkańców naszego regionu. Dlatego uważam, że warto głosować na kandydatów PO, warto głosować na Andrzeja Nowakowskiego, warto głosować na Piotra Wójcika, który wie, o co chodzi, żeby być skutecznym. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Zapraszam teraz pana Krzysztofa Osmańskiego. Proszę bardzo.
Dzień dobry. Szanowni Państwo, <clears throat> nazywam się Krzysztof Osmański, mam 41 lat. Szczycę się tym, że w swojej działalności zawodowej przeszedłem przez wszystkie szczeble administracji i przez wszystkie jej instancje. Swoją przyszłą działalność chciałbym poświęcić służbie zdrowia, bowiem jako praktyk zajmuję się na co dzień zarządzaniem służbą zdrowia. W tym zakresie chciałbym podjąć się wyzwania, pracować na rzecz opracowania takich systemów finansowania służby zdrowia, które rzeczywiście wypracują pewien wskaźnik finansowania w stosunku do rzeczywiście ponoszonych przez szpitale kosztów. Również chciałbym się zająć w swojej działalności tematem bazy medycznej, nowoczesnej, profesjonalnej, dobrze zaopatrzonej bazy medycznej szpitali działających w jurysdykcji samorządu województwa. Bowiem uważam, że ta baza w kontraktach z Narodowym Funduszem Zdrowia, a co za tym idzie w finansowaniu świadczonych usług, wykazuje pewne niedociągnięcia. Dziękuję bardzo.